Hi YouTubers, cześć, witajcie w kolejnym filmie, dość nietypowym, jestem w pokoju Karoliny. To jest filmik walentynkowy, więc dla wszystkich facetów, nie dziewczyn. A dziewczyny, jeżeli już to oglądacie i chcecie zobaczyć, jakie fajne rzeczy mogłybyście dostać, to już podlinkujcie ten filmik swoim facetom jak najszybciej, bo muszą zdążyć kupić te rzeczy do walentynek. Myślę, że dziewczyny najbardziej się ucieszą z kwiatów, więc przede wszystkim pierwsza rzecz, którą musicie kupić, to są kwiaty. Nieważne jakie kwiaty, ważne, żeby one były, a dziewczyny się na pewno z nich ucieszą. Uwierzcie mi, większość dziewczyn, jak nie dostanie kwiatów, to będzie rozczarowana. Chociaż po komentarzach pod niektórymi filmami wiem, że nie wszystkie dziewczyny kochają kwiaty, ale zawsze jak je kupicie, to będziecie bezpieczni, że już macie ten swój pierwszy punkt. Kolejna rzecz to zabranie swojej dziewczyny, spędzenia z nią jak najwięcej czasu w ten dzień. Jakaś kolacja, jakaś kawka, jakiś spacer, kino. Pamiętajcie też, żeby wcześniej zarezerwować bilety do kina, bo nie ma miejsc. Nawet na ostatnim rzędzie gdzieś w rogu nie znajdzie się miejsce dla was, bo po prostu miejsc nie ma w kinie. Ale myślę, że nawet spędzenie wspólnej kolacji, ugotowanie coś dla waszej ukochanej osoby, to już jest coś i zdecydowanie będziecie mieli kolejny punkt. Jeżeli już chcecie co troszkę wydać hajsu, to mam dla was kilka rzeczy, które możecie właśnie kupić dla waszej ukochanej. Od czego tu zaczniemy? Może zaczniemy od make-upu. Pamiętajcie, że jak chcecie kupić coś z make-upu, to musicie wiedzieć, że wasza ukochana już, czy nie ma już tej rzeczy, więc tak dyskretnie poszperać jej w kosmetykach i zobaczyć, czy tego czegoś już nie ma. Zacznijmy od serduszek. To są róże. Większość dziewczyn marzy o takiej rzeczy. Jak się mylę, to przepraszam. Eee, to jest Lollipops, przeczytałem. Można znaleźć online, a Too Faced możecie znaleźć w Sephorze. Fajne rzeczy, z serduszkiem też się kojarzy. Eee, myślę, że jak już dostaną taką rzecz, to będą szczęśliwe. Kolejna rzecz to paletka z Too Faced. <laughs> Nie spodziewałem się nigdy, że będę nagrywał jakiś filmik o kosmetykach. W serduszkach, taka śmieszna. Pamiętajcie, że musicie, to jest taka rzecz, którą wszystkie dziewczyny, myślę o takiej rzeczy szaleją, ogółem o kosmetykach i o paletkach, więc musicie koniecznie się upewnić, czy jej nie ma, bo nie chcecie właśnie, żeby miała taką drugą. Jeżeli chcecie kupić coś tańszego, to w Rossmannie znajdziecie taką paletkę czekoladową. Yy, a, otwiera się. No, jak czekolada nie pachnie, ale też fajna rzecz. Kolejna rzecz to będzie teraz książka. Moi drodzy faceci. Dziewczyny, pamiętajcie, że nie będę oglądać do końca. Musicie podlinkować facetom ten filmik, a nie sami. Kolejna rzecz, bardzo znana książka, e, duńska, o szczęściu. Też dziewczyny za tym szaleją. Myślę, że na pewno będą szczęśliwe, jak lubią czytać. Wasze ukochane, to na pewno z tej książki będą zadowolone. Tylko ta książka jest tak znana, więc jeżeli wasze dziewczyny już są tak aż crazy na tym punkcie, to na pewno ją mają. Szczotka!
To z tego co ja wiem i śledzę internety, znajome znajomych i znajome innych znajomych, już tą rzecz na pewno mają, bo już ją dziesięć tysięcy razy widziałem. Szczotka do włosków Tang- Tangle Angel się nazywa, bo ma skrzydła anioła i jest Tangle Teezer. No, dużo wam tu tłumaczyć, ale to nieważne. Jeżeli mówimy o Sephorze, to możecie kupić też taki gotowy zestaw maseczek. Fajna sprawa, wszystko co potrzebne znajdziecie w środku. Od razu hajsik wydany i wiecie, że na pewno coś jej wpadnie do gustu. Tutaj półka wyżej, level hard już powiem wam, bo musicie wiedzieć, co wasze dziewczyny lubią, jakie perfumy lubią. Mam Moschino tutaj w kształcie serca, serduszko pięknie wygląda, glamour, pięknie pachnie i myślę, że tak, to jest już luksusowy prezent, ja uważam, żeby dostać takie coś, ale musicie wiedzieć, czy waszej ukochanej się to spodoba. Pokażę wam też troszkę elektroniki, jak uwielbiacie, że wasze dziewczyny mają loki, to jest takie fajne urządzenie z Babylissa, które kręci loki. Ja kiedyś właśnie nagrywałem z moją żoną, jak pomagałem jej zakręcać właśnie loki. Fajna rzecz, fajny bajer, to jest coś nowego, wiem, na rynku. Jakieś tam różne opcje ma z lewej i z drugiej strony, nie, jakby się nie wczytywałem w to, ale wiem, że to jest w ogóle teraz hit. Jeżeli chodzi o kolejną elektronikę, kolejna fajna rzecz, Instax. Ehm, tania rzecz, sprawia dużo frajdy robienie zdjęć, jeżeli robicie dużo zdjęć ze znajomymi, jeżeli wasza dziewczyna, żona robi dużo zdjęć sobie na selfie, to stwierdzicie później, hej, kupię ci coś do robienia zdjęć i taki Instaxik. Zarąbista rzecz, bardzo fajna, szybko się kończą e, fotki, więc możecie kupić jedno opakowanie ekstra. I teraz, moi drodzy, jeżeli wspomnieliśmy wcześniej o zestawach, to zapomniałem wam wspomnieć, że możecie kupić też zestaw Semilaka gotowy do hybryd. Jeżeli co chwilę wasze dziewczyny mówią, że <laughs> muszę robić hybrydę, albo widzę, widzicie, że oglądają tysiące filmów, jak robić paznokcie i musicie się upewnić, jak z wszystkim, czy nie mają już takiej lampy, no bo po co jej druga lampa? Chyba że odda mamie, siostrze, jakiejś przyjaciółce. W tym zestawie znajdziecie wszystko, od pilniczka do paznokci, lakierów, jakichś topów, lampa, e, jakiś ścierek, no w ogóle co tu wam dużo tłumaczyć, nas to nie interesuje, ale dziewczyny się na pewno ucieszą. Super rzecz z Semilaka, polecam. Taki zestawik na pewno się y, ucieszą. Wiem, wiem właśnie, że dziewczyny się na pewno z tego ucieszą, bo daliśmy kuzynce pod choinkę taki zestaw i była uradowana właśnie, że ma zestaw. A fajna rzecz jest taka, że są większe i mniejsze, cena jest większa i mniejsza. A możecie kupić coś tam właśnie taki, macie problem z głowy. Jeżeli chodzi o Semilac, to mam też zestaw lakierów hybrydowych.
Moja żonka właśnie go stworzyła. Tu są akurat różne kolory, ale takie zestawy też stworzyła Maxineczka i Honorata Skarbek bardziej w spójnych kolorach. Tu jest akurat, że każda dziewczyna może znajdzie coś dla siebie. Tam podobne są kolory, więc możecie zobaczyć, jeżeli znacie, jakie kolory lubi wasza żona. Jeżeli robi już hybryd, to możecie kupić taki zestaw. To jest dość drogie, ale kolekcja była limitowana, więc dlatego było droższe, bo wiadomo, że jak czegoś jest mniej, to jest droższe, żeby stworzyć. I ja też mam coś fajnego, moi drodzy. Biżuteria, pulsik. Powiem wam, że to jest hit. Biżuteria walentynkowa znajdziecie na stronie Stylizacje T V. Bardzo tania, bo pięćdziesiąt złotych za naszyjniki, trzydzieści pięć złotych za kolczyki. Zobaczcie, może wam się coś spodoba. Musicie się upewnić, że wasza małżonka, wasza dziewczyna już czegoś nie kupiła. Musicie się spieszyć, bo może już tej biżuterii nie być. Więc zapraszam, wpadajcie na stronę. No i ostatnia rzecz to świeczki. Świeczki z Bath and Body. Piękne pachną, to jest moja ulubiona e, piczowa. No i taka właśnie morska. E, powiem, że te świeczki są właśnie dla mnie, ale możecie kupić taką, jak wam się podoba, bo w sumie cały dom będzie pachniał tą świeczką, to nie będzie tylko prezent dla waszej dziewczyny. No i pamiętajcie, wszyscy faceci, najważniejsze są kwiaty, żeby spędzić czas z waszą ukochaną osobą. Co tu dużo opowiadać, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie łapeczki w górę. Jeżeli to oglądają dziewczyny, bo już się uparły, to też moja żona chyba dodała dzień wcześniej albo jakoś tak filmik jakiś z prezentami dla facetów. Ja się muszę przyznać, że tego filmu jeszcze nie widziałem. Specjalnie go nie oglądałem po to, żeby nie wiedzieć, co dostanę, żeby była niespodzianka, tak? Powiem wam, że trudno było, ale jakoś się udało. To co? Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli taki film wam się spodobał i chcecie takich więcej, to koniecznie dajcie łapeczkę w górę. Powiem wam, że dziwnie się czułem trochę nagrywając o kosmetykach, ale czegoś nie zrobi dla własnych widzów. Subskrybujcie po więcej i naciśnijcie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia. Wpadajcie na mojego Facebooka, Instagrama i to już chyba by było tyle na dziś. Dzięki wielkie, pozdro, D G.